Dobra, odpocząłem przez weekend. Uspokoiłem się nerwowo po tym panelu. I dzisiaj zamontowałem już panel, jest nade mną. Ten jeden dziobowy, taki nadziobowy, ten bardziej na przodzie, muszę dokupić niestety. Nie zrezygnowałem z opcji, by wiercić tam e, u góry po środku śrubkę. Tylko teraz mądrzejszy lekcją, którą wyciągnąłem z montażu tego pierwszego panelu, sobie to lepiej zabezpieczyłem, lepiej to zrobiłem, mądrzej i panel jest zamontowany na sześć śrub. Będzie stabilniejszy, tak? Nie będzie gdzieś tam ewentualnie pod niego podwiewać, nie będzie chciał człapać, będzie ok. Dzisiaj bierzemy się za wymianę tych oto dwóch przewodów, jeden i tu idzie drugi. Przewodów e, płynu chłodzącego, który idzie do bojlera. No. Dlaczego? Bo zdarzył się mały wypadek i w sumie nie wiem jak, nie wiem kiedy, ale któregoś dnia przyszedłem i jakby płyn chłodzący był w zęzach. I po zbadaniu tematu wykryłem, że to właśnie jest wina tych dwóch przewodów. One pękły gdzieś tam pod podłogą. Nie wiem. Prawdopodobnie gdzieś na nie musiałem stanąć albo coś. I one pękły. Wtedy jeszcze było zimno. Ale to jakby im nie powinno przeszkadzać. Ale chociaż dobra, one już są stare, więc były tak też szczepione e, opaskami jeden na drugim, więc jak mogłem stanąć, mogło coś tam się pęc, pęc, mogło pęknąć i No i tak, no i płyn chłodzący znalazł się w zęzach, trochę miałem więcej pracy, bo musiałem to wszystko gąbeczką powyciągać, bo nie, nie chciałem tego wydupiać za burtę. E, powyciągałem to gąbeczką, trochę odkurzaczem, który mam też taki do, bo jakby na sucho i na mokro. No i dzisiaj się za to bierzemy, bo przyszły mi węże, czas ogarnąć silnik. Przydałoby się mu też malowanie, jakieś tam głębsze czyszczenie, nawet by się przydało też go umyć płynem do silników, ale to już w przyszłości, myślę, że niedalekiej, ale na pewno nie przed aktualnym terminem wypłynięcia. Aktualnie chcę zrobić temat tych właśnie przewodów, czyli układu chłodzenia, wymienić olej, wymienić filtry paliwowe, olejowe i tak. No i na razie tyle. No i może jak będę ciągnął za chwilę kable do jeszcze tam instalacji do urządzeń wiktronowskich, to jeden kabel od alternatora sobie wymienię, bo tam jest jeden już taki przetarty. Na razie owinąłem go izolacją, ale chyba, będę, chyba go wymienię od razu. Bo mam taki kabel, więc prawdopodobnie sobie go tam puszczę. Chodzi. Zawsze się boję odkręcać takie kurwa śruby, żeby się nic nie ujebało.
Silnik mamy zagrzany. Olej jest cieplutki, więc trzeba by było spuścić ten olej. No i teraz się za to zabierzemy. Mam filtry, mam olej. Borygo wymienione. Nawet trochę za dużo nalałem, ale przelewem sobie zeszło. Wyrównało się, troszeczkę tam jeszcze ubrałem, tak żeby było trochę bardziej poniżej przelewu. I silniczek pali, działa, temperatura dziewięćdziesiąt stopni, więc czas na mm, zrobienie właśnie naszej roboty. A gdzieś miałem, żeby tą trytytkę odciąć. Dym! I co? W tym silniku pierwszy raz biorę się za wymianę oleju, więc, więc nie wiem, jak to pójdzie, ale tutaj teoretycznie mamy taki kranik zrobiony, hop, i jest pompka. Pompka idzie tam na sam dół aż do zlewu, bo tam jest też korek zlewowy. Hmm. Najpierw wypompuję wszystko pompką, a później sobie zobaczę. Bo trochę się boję, kurwa, ten korek ruszać. Szczerze powiedziawszy, się trochę boję ten korek ruszać. Więc nie wiem, czy to będzie miało sens, żeby go ruszać. Zobaczymy, jak tym pójdzie, nie? Dobra, koniec. Hop, zakręcamy. Ciach, ciach, ciach. Pyk, pyk, pyk. I mam, gdzieś miałem kawałek tej. Cieplutki ten olej. No okej, nie wiem, czy kurka odkręcać, czy nie odkręcać. Uj, to jest mój właśnie dylemat. Czy odkręcać, czy nie odkręcać. Wszędzie gdzieś, kurwa, z pompeczek tu cieknie ten olej. Chyba spróbuję odkręcić. No. Trochę zeszło tego oleju, nie? Ale taki czarny jest fest. Nie wiem, czy ten kurwa właściciel to wymieniał wcześniej, czy nie. Mówił niby, że co roku wymieniał olej, ale kto go tam wie. No dobra, chyba trzeba było się dostać tam do tego spustu. Spróbujemy. Okej.
Czyli jednym słowem, nie warto było tego odkręcać, ale z drugiej strony, bo na śrubie nie ma podkładki, też nie mam podkładki, zaraz pojadę tutaj do sklepu, kupię miedzianą podkładkę i zamontujemy. Kurwa, idzie! Ach, nie było tak źle. Prawdę powiedziawszy, liczyłem na to, tfu, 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 kurde, nie zapeszać, że mogą być większe problemy, jakieś tam z filtrem, właśnie z korkiem, z tym, tamtym, ale na razie odpukać nie jest źle. Tu wszystko ściekło, ściekło, tam ściekło. Zaraz to wszystko poskręcamy. Jeszcze filtr paliwa i engine is good. Z silnikiem mamy wszystko ogarnięte, filtry wymienione, paliwa, oleju, olej wymieniony, węże od Borygo wymienione, Borygo wlane, wszystko działa, silnik łapie ładnie temperaturę taką jak powinien, bez obciążenia oczywiście, zobaczymy później jak będzie z obciążeniem. Jeszcze jedna rzecz mi została, koło silnikowa taka, bo wskaźnik poziomu paliwa, którego oryginalnie tutaj nie było, no bo ten panel nie przewidywał w tamtych latach wskaźnika poziomu paliwa, dopiero został tam domontowany. Cały czas pokazuje, odkąd żeśmy kupili ten jacht, no to tak pokazuje cały czas, że mamy pół zbiornika paliwa, więc nie wiem ile żeśmy spalili, tam do, dotankowywaliśmy się i tak dalej. Natomiast no fajnie by było, jak jest ten wskaźnik, wiedzieć ile jest paliwa, więc przypuszczam, że się zaciął e, bagnet, czy jak to tam się nazywa ten miernik, który jest w zbiorniku, pływak. I, i zobaczymy, co się z tym da zrobić, czy da się to jakoś uruchomić, czy trzeba będzie kupić po prostu nowe. Niestety wskaźnik poziomu paliwa jest do wyrzucenia. Wykręciłem go, znaczy trochę bardziej nawet wyrwałem, bo się niestety śrubki ukręciły. Ale no, zaraz wam pokażę, jak wygląda. Wygląda tak, że tu z tej strony było wszystko takie zardzewiałe. No złap, hop, fokusa, o. Tu wszystko zardzewiałe, ja już to obruszałem, więc to się rusza, ale teoretycznie Jest, no, było rozwalone, no tu pewnie coś też już nie działa. Cały zardzewiały, wiadomo, tutaj pływak. Ale trzeba będzie kupić nowy wskaźnik poziomu paliwa, zamontować w zbiorniku, bo ten się nie nadaje definitywnie już do niczego. Termin naszego wypłynięcia zbliża się nieuchybnie, dlatego postanowiliśmy posegregować jeszcze raz nasze rzeczy i wszystkie zbędne przedmioty wywieźć do Wrocławia. I tak musieliśmy tam pojechać, żeby zabrać nasz cały sprzęt nurkowy, który oczywiście jest nam niezbędny, bo po coś te uprawnienia nurkowe w końcu robiliśmy. Będąc w okolicach Wrocławia, bo tam znajduje się nasz magazyn, pojechaliśmy również odwiedzić stare śmieci. W końcu ja i Jana mieszkaliśmy we Wrocławiu kilkanaście lat. Nie za bardzo kochamy to miasto, ale są w nim miejsca, w które fajnie znowu wpaść na chwilę, na kawę, ciastko z jagodami, no i spotkać się ze znajomymi. Ogólnie stelaż jest chyba do przerobienia, tak bardzo mocno nad tym myślę. Po nocach nie mogę spać, że troszeczkę za wysoki jest i chyba te piętnaście centymetrów tutaj obniżymy, on będzie wtedy tak nad daszkiem, to będzie tak nad daszkiem, e, więc będzie o piętnaście centymetrów niższy, będzie zawsze stabilniejszy, e, więc no będzie dużo poprawek jeszcze.
Wiąże się to z oczywiście finansami, czasem.
No tak, najgorzej z czasem, bo każdy ma dużo roboty, chłopaki, którzy nam to robili, też mają duży grafik zapełniony i nie mają na wszystko czasu i teraz, żeby to wszystko ogarnąć, to się wiąże z problemami, nie?
To, co tutaj było łączone. O, żyćko, żyćko, ale będzie bezpiecznie.
No. Obniżyliśmy stelaż na dwadzieścia dwa centymetry i na razie jest przyspawany na tylko tych głównych wspornikach, e, gdzie Dawidosy są zamontowane, i jak nim zacząłem bujać, no to już jest stabilniejszy. Wcześniej na długich nogach, jak się go rozbujało, to miałem wrażenie, że on się jeszcze sam napędza, a teraz jak się go bujnie, to on szybko się wyhamowuje, a jeszcze nie są porobione wszystkie zastrzały, które mają mi go jeszcze bardziej wzmocnić.
Super.
Co powiedziałeś? Co powiedziałeś?
Mówię, że chłopaki jeszcze raz przyjadą zrobić finish wszystkich tam rzeczy, spawów i tak dalej. I stelaż będziemy mieli skończony. Już teraz na sto procent. Przy okazji wyjazdu do Lęborka pozbyliśmy się starych kabli, które poszły na skup złomu i odebraliśmy cały osprzęt wiktronowski do obsługi naszej fotowoltaiki. Pozostało nam tylko to wszystko teraz zmontować i możemy ruszać w drogę.
Zarobiliśmy.
Jacht przynosi nie tylko e, straty finansowe, ale proszę, o.
Wow.
Money, money, money.
<laughs> I jeszcze możliwe, że jednego subskrybenta Romcie będzie. <laughs> Pan się zainteresował, czemu ja nagrywam.
Tak. Aktualnie wszystko nabiera rozpędu. Jana już urządza naszą przestrzeń wewnątrz jachtu, pomału kompletując wyposażenie niezbędne do tego, by można było komfortowo tam żyć. A ja tymczasem żegnam się z wami. Zapraszam już za dwa tygodnie. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować, zostawić komentarz, no i oczywiście łapkę w górę. Do zobaczenia.
Dobrze?
Idealnie, teraz drugą jeszcze.
Szkoda, że nie jestem leworęczna.
Zaciśnij mocniej wkrętarkę.
Okej. Super.